Hej, witajcie, z tej strony Śliwa, witam was w kolejnym odcinku. Są chłopcy ci sami, co byli. I, i, i dalej kontynuujemy e, rośnięcie na E U jeden. Pragnę poinformować, żeby nie było, że E U jest survival. Z kim gracie, czym gracie, et cetera, et cetera. To jest... E, to jest tylko i wyłącznie wasza sprawa. Zabij go! <laughs> To jest tylko twój! Widziałeś Belawi? O, utachy biegną do ciebie. Trzy sztuki. Cztery.
Małe.
O, jeden dorosły, jeden subik i
No małe.
Nie mogę jeść.
dwa hatchlingi.
No hita Wolfie ma.
O, daj no.
Gdzie? Wyszło do ciebie?
No, malutkie.
Mm.
Zjedz. Tu jest krew. Ktoś tu dostał. Uważaj, bo przy tej wodzie tam będzie dorosłe. Ej, nie pij! Co ty to, kurwa, chłopie? No było dorosłe, ja pierdolę!
Dlatego uciekłem.
Ja pier...
Ja mam cztery tony, jeszcze by mnie złapał, nie?
Te.
Jak chcesz pić, to na szalowsach. Szalowsy są tam, pokaż mu. Na tych płyciznach.
Na, na twoim ogonie. Tam daleko, za lasem.
Wiesz, o co chodzi, za tym zakrętem, gdzie po wodzie możesz chodzić, a nie pływać.
Wiem, wiem.
Matko Boska.
Pół minuty tam się biegnie stąd.
Idę się napić.
Jak się kurwa pewnie czuję.
<laughs>
Znaczy nawet byś nie...
Ale mówimy o tym małym, bo...
No no. Mały też powinien iść po wodę.
Ciekawe, kto to jest?
Trzy tony, trzy czterysta.
Random.
To jest raptorek, nie?
Nie, raptorek jest z tego, z stegozaurem małym na Soldist.
Nie.
Już go zabili.
Hmm?
Już jest, już jest karno.
Jak go zabili?
Jak się nie słucha?
Stary, jak cię zabili?
E, jakby trzy karno były i jeden zaczął mnie węszyć po prostu w krzakach e, na tych.
Nie mógł cię wywęszyć, jeżeli siedziałeś w krzakach nieruchomo. Nie znalazłby cię w ogóle. Nie, Belawi?
No pytanie.
Znaczy ja szukałem jedzenia.
A.
No to po śladach.
O, to jakiś random, z którym grałem wczoraj.
A to były dorosłe?
<laughs>
Nie?
Nigdy, no pamiętaj, żebyś pamiętał o tym, Wolf, bo, bo nie, nie stój tak blisko, bo jak dostaniesz luja, to za całe H P...
O, to są dwa małe.
Miej zawsze ten dystans, nie?
No to jest raptorek. Raptorek chilluje. Kropka P L. Ej.
Zabijamy go?
Który jest który?
E, ja jestem, e, ja jest, ja teraz jestem po stronie
Po której stronie?
No tutaj koło sklepu.
Mojej.
Teraz stoi ktoś mi pod ryjem.
A tego mogę...
To ja go zabiję, żeby nie było, że kanibal.
A...
Mm, dobra.
Idę sprawdzić, czy nie idzie grubo.
O, nie trafiłem. Bier go! Nie, spoko. On tu jeszcze wróci. Albo zginie przez tuta.
No.
Jak ja tutaj znam pachnicą tego stego, ale dobra.
Tu tak. Tam jest błotko, chodź. Tam jest błotko. Biegnij tam prosto i na lewo. Na, na łące.
siedemdziesiąt pięć przecinek sześćdziesiąt sześć, trzy i pół tony.
No, to tak żeśmy mówili. No i dobra. O, ja mam cztery dwieście na osiemdziesiąt dwa. Czyli na osiemdziesiąt jeden procent już y, jesteś, kurwa, odporny na Dino, na wciągnięcie, nie?
Mhm. Kurde, tak często mi się zdarzało, że na tych szalosach, jak piłem wodę, to grałem Karno albo Raptorem, to akurat przechodził Deino albo nawet dwa, albo trzy, a teraz, kiedy jestem Stegozaurem i chciałbym zrobić Deino, to nie ma.
Ale, a pamiętasz kiedyś center, jak szli na, na ten, na, na, na cen, znaczy nie na center, tylko na, ee, na bagna, nie?
Tam jest karno koło ciebie? Co tam jest, Belawi?
E, u, Raptor, kuca.
Ej, nie biegnij tam, młody, bo dostaniesz strzała. Ja pierdzielę, młody, jesteś niezły ryzykant.
Um, ale tak sobie coś miał z daleka, ja nie wiem.
Chyba że go sp- z...
Podbiegnij, sprawdź.
No, przypierdol mu z e, szarży i...
I się dowiesz.
No, dokładnie.
Teraz to już zgubiłem.
Nie, jest w, jest w trawie wysokiej, na kucaku. Przede mną.
No, centralnie tak jak Wolf, idziesz lekko na lewo. O.
Jak tam raptorek?
Powiem tylko tyle, piętnaście procent potem zero. Już
Nie mam Marygolda jak coś, a ty?
No, mam
Przegoniłem. <laughs>
pięćdziesiąt.
Co mówisz, Wolf?
Mówię, że go przegoniłem.
O, widzisz.
Pięć żarcia, Wolf. Jak masz pięćdziesiąt procent żołądka, to jest ten już moment, kiedy naj, najpóźniej powinieneś zacząć się rozglądać za żarciem.
Teraz raz.
Bo kar, ka, karno szybko głodnieje.
Ta, żebyś nie było, że se zdechniesz.
No mu złowimy rybę najwyżej. Na ogon.
O, daleko pobiegł.
ewentualnie nie by już. Bo najmniej bym stracił.
Ale ty mu tam dasz, wiesz, z pięć procent może, nie? To jest tylko tak
Nawet nie.
No.
na chwilę. Zawsze można rybę mu złowić na ogon, jak się pójdzie na ten wodospad. Tam jest płytka woda.
A w sumie... Albo jakie dejno. To już w zależności wszystko.
No.
Ja czterdzieści procent głodu.
Teoretycznie można się tam przejść zaraz, bo tam często małe, ma, małe dejno często tam próbują wyrosnąć na tych rybach.
To chodź, no.
I można połowić.
A czasami i dłużej siedzą.
A czasem i duże, no.
Kurczę, a mi się strasznie podobają te ryby.
No, a co dodali nowe ryby?
No, ostatnio dodali. Chyba siedem sztuk. W tym dwie zostały zjedzone.
Ja ostatni raz, ja ostatni raz grałem trzy miesiące temu i to nie na quality, na quality.
A ja ostatnio, ostatni raz patrzyłem się na akwarium jedną sekundę temu. Bo jak coś, to wiesz. My o akwarium mówiliśmy.
No. Tu Wolf, wiesz, nie? Że jest te błotko takie jakby co?
Tak, tak, wiem.
No, taplali się już.
No.
To się to
Dobrze wiedzieć. Te miejscówki trzeba znać, to pomaga w przetrwaniu.
Jest dejno małe we wodzie.
Hmm.
I chyba słychać było dorosłe.
Tak, no.
było.
Raczej to chyba taki osiemdziesiąt lat.
To ja sobie cofnę. Mam osiemdziesiąt cztery procent, groła cztery czterysta.
Ja mam trzy siedem, to jeszcze muszę uważać. Chyba że ra- używamy raptorka jako przynęty. <laughs> Jak się nie obrazi i się zgodzi.
Nie no. Bez sensu.
No, ja...
Wiesz, że niby mały, wiesz, że mały raptorek podchodzi niby pić wodę, a my tylko czekamy, aż się zbliżą, wybękamy i ogony.
Tamten dorosły jest od lewej. Tam są trzy dejno jak coś.
Ale to on cudnie.
Tamto jedno dejno płynie. Dwa małe dejno płyną.
A widzisz ryby?
Na prawo żadnej.
Tylko dwa małe... Dwa małe dejna. A widzę rybę. Jedzą rybę. A ta ryba jest daleko. Widzisz ją? Gryzą ją.
Widzę.
No niestety tu jest za głęboko, żebym mógł je złapać.
Za głęboko.
Najpiękniej, gdy były takie po prostu odrobinę głębsze szalosy. O, jakby było pięknie ryby by tam.
Ale słuchaj, nie widzę tu nic innego poza tymi małymi dejno i, i rybą, ale nie wchodziłbym na twoim miejscu.
Ja już nie.
Tu jest kolejna ryba.
Szkoda ryzykować.
To trzeba ją złowić.
Nie damy rady. Ona jest za głęboko. I wiesz, jak tam wejdę, to...
O.
O, to pływam w takim razie. No nie dam rady, stary. Jak to się mówi, choćby skary, skały srały, no.
Spoko.
Oni muszą po prostu iść upolować coś.
Już pod wodą krwawi.
A, to jest ryba. Dwa małe dejno sobie zjadłem.
Może nie podstęp.
Tam czekają. Do ciebie na przynętę.
No nie, bardziej
Bez sensu.
Może być.
myślałem, bardziej myślałem, że nie wiem, że na przykład pójdziecie w krzaki, ja bym tu polował. Tak gdzieś koło mnie i tego, i na przykład tego, raz nagle i no.
Okej, czekajcie. Jedno dejno wyszło na zewnątrz. Powinniście ją niedawno zabić, ale... No, jeszcze raz go ugryź. Jeszcze... O, jest twój. Nie żyje ten. Podnieś tego, trzymaj G. No i dobra.
A tamten jaki przerażony kolega umarł.
Taki sam mały. No. I dobra, już masz jedzenie.
Tylko wyciągnij go sobie tam gdzieś głębiej od, od wody.
Ta.
Tam w sensie dalej od wody, żeby cię przypadkiem nic nie ugryzł.
To było dobre.
Jak pięknie.
Tak, ale jakby tam był jednak ten dorosły, to ty byś weszedł, a on by cię tylko złapał i przytrzymał pod wodą.
Miotam nim jak szatanem.
Nice.
Ej!
Co?
To poleciało.
Co coś ty zrobił?
Ale ja nic nie zrobiłem.
A co zrobił?
Nie, nagle ma zniknąłem.
No i pożar. Poleciał w kosmos.
E, to jest po prostu bug.
Why?
Ale wyczuniesz na, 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 na kół chyba.
Wpadł pod mapę chyba. Albo coś.
No nie chcę nic zaatakować, nie ma nic do wody. Idziemy na, na Sol z powrotem.
No.
No i dupa. Nie ma.
No my idziemy na Sol już jak coś.
Chowało się.
No, to chodź.
Mam cztery tysiące sześćset i osiemdziesiąt sześć procent? Nie wiem, czy tam coś widzę na wysepce, czy za wysepką? Po prawej? Chyba coś tam jest, ale nie jestem pewien. Dobrze mówię, Belawi? Co tam jest, Dino? Nie, to jest krzak. A jak wygląda sytuacja na płyciźnie z Dane'em? Czysto.
Yy, gdzie poszliście?
Z powrotem na center.
Aha, z powrotem, dobra.
Ja Dino zabijam.
Napijcie się tam na tych shallowsach.
No.
Ej, chyba zabijam Dino.
Co? A, jeszcze tam lepimy. Odsuń się.
A jak się z nim męczę. Reloga zrobił.
Odsuń się.
Patrz, Śliwa, mały stegozaur biegnie polaną.
Rzeczywiście.
Wolf, ty masz stegozaura do zjedzenia.
O. Na razie Dino jemy.
Nadal nas nie widzi. Patrz jak spierdala. On, on chyba słuchawek nie ma, ty. W krzakach, do krzaków poszedł.
Mhm.
No, gdzie ty jesteś, Wolf?
Najadłeś się?
Wolf, bo to jedzenie ci ucieka.
To już idziemy.
Ty lepiej chodź tutaj jedz, a nie. Bo za chwilę ci spierdoli i po ptokach. Jest w tych krzakach, wiesz ty.
Ciągle?
Ta.
Mm.
A wolf gdzie?
No, jesteśmy na Shallows.
No. Pojedli się?
Trochę, mega mało.
No to dobrze, to dobrze, bo jedzenie do mnie już przybiegło i od tej pory, jak do mnie się zbliżycie, to was kurwa zadupcę.
Dlaczego?
Bo jak wam mówiłem, żebyście go zabili, bo był w krzakach, to żeście kurwa nie przyszli.
No. No idziemy. No idziemy cały czas.
Teraz już jest za późno.
Aha.
O, tu jest karno. Może będzie coś. Trzy karnuszki malutkie jedzą coś, coś sobie upolowały. O, stegozaur tu jest.
Nie widzę was.
Ale rycz, o jedny.
I tam jest Dino. Cztery karno.
Jak małe to rycz.
Stegozaur ich tam przywitał, te, te Dino.
Ja takiego, ja takiego karno bym wszamał.
To se je zjedźcie.
Ale że nie było, że ten
Fatal error.